Warsaw Eagles mistrzem Polski w futbolu amerykańskim. Drużyna, której towarzyszyliśmy przez cały okres przygotowań oraz w trakcie sezonu, wygrała 19. Polish Bowl. Dla Eagles to jest czwarte Mistrzostwo Polski w historii. W meczu finałowym Eagles pokonali dotychczasowych mistrzów Polski Lowlanders Białystok. I choć to zawodnicy z Podlasia jako pierwsi zdobyli punkty, to Eagles byli w stanie błyskawicznie na nie odpowiedzieć i wyjść na prowadzenie. Po pięknej akcji podaniowej przyłożenie zdobył wychowanek Eagles Filip Stefanowski. Na przerwę obie drużyny schodziły z wynikiem 7-3, co zwiastowało emocje po przerwie. I tak faktycznie było. Drugą połowę lepiej rozpoczęli Eagles. Precyzyjne, długie podanie w pole punktowe posłał rozgrywający Jake Siemens, a tam najwięcej zimnej krwi zachował Krzysztof Nosow, który nawet pomimo asysty dwóch obrońców zdołał złapać piłkę. Po tej akcji Eagles prowadzili 13-3. Jednak to jeszcze nie był koniec emocji. Lowlanders odpowiedzieli przyłożeniem Krzysztofa Czaplejewicza i doprowadzili do wyniku 13-10. Ostatnie słowo należało ponownie do Eagles. Podanie w środku pola ponownie złapał Krzysztof Nosow, a następnie wymanewrował obrońców, którzy mogli się tylko przyglądać, jak wbiega w pole punktowe i zdobywa kolejne punkty dla Orłów. Po tej akcji Eagles prowadzili już 20-10 i mogli kontrolować przebieg spotkania. Co ciekawe, punkty dla Eagles w tym meczu zdobywali jedynie wychowankowie Orłów. Wynik 20-10 nie uległ już zmianie i to Warsaw Eagles wywalczyli tytuł Mistrza Polski w sezonie 2024.
Kiedyś powiedziałem, że spowoduje to, że mistrzostwo to wróci do Warszawy i się udało. Myślę, że wielu nie wierzyło, wielu się śmiało. Moim celem numer jeden w pierwszym sezonie było, żeby odbudować dobrą organizację i powiedziałem, że moim celem, moim indywidualnym jest dojście do playoffs. Wiemy, ile zabrakło, naprawdę niewiele, to były 3 mecze na widel, dosłownie o czubek włosa, żeby się awansowali, ale to też nam dało dużo Wiary, dużo, dużo też przemyśleń, trochę więcej czasu na organizację przeróżnych rzeczy i to się udało, to się udało, no nie będę ukrywał, to jest 13 miesięcy ciężkiej pracy całego sztabu organizacyjnego, całego sztabu mojej pracy, też pracy trenerów na ten końcowy sukces, więc to smakuje jeszcze lepiej.
Wielu ludzi nie wierzyło w to, że zbieranina ludzi z całej Polski będzie mogła stworzyć drużynę. Po tym wspólnym pół roku, który razem ciężko przepracowaliśmy, jesteśmy tą drużyną. Pokazaliśmy to nie raz, że brat tu brata razem wspierał. Jedziemy razem. Brat za bratem.
Hard work really does come and pay off. Every day working, we don't really need no days off. It was a struggle, but thank God that we stand tall. Now we pulling up, looking strong like we gonna brawl. They be lucky if they standing on 10 toes. They don't know how we roll, but they gonna know. One punch, little hook, that's a combo.
Filip Stefanowski wyprowadza Warsaw Eagles na prowadzenie.
I be feeling hype, now you get it, now you get it. Now they asking once again, what you feeling, what you feeling? I be in my bag, now let's get it, now let's get it.
I to jest złapana piłka przez Krzysztofa Nosowa, który zamelduje się w polu punktowym. To będą punkty Warsaw Eagles.
Still haven't realized how we run this town.
Sezon zakończony. Dziękuję wszystkim, którzy śledzili losy Eagles. Przeszliśmy razem z tą drużyną drogę od pierwszych transferów, treningów, przez pierwszą porażkę, kolejne zwycięstwa w sezonie regularnym, aż po tytuł Mistrza Polski. Teraz czas na odpoczynek, czas na wakacje. Do zobaczenia.